Jeżeli chcecie się dowiedzieć, gdzie na Sparcie mam wybudowane budynki na maksa i nie mogę ruszyć Senatu, albo jeżeli chcecie się dowiedzieć, jaki jest nowy budynek i po co mamy kręcić kołem fortuny, albo jakie w ogóle rzeczy weszły, ile będzie launchpadów, no to właśnie ten film jest dla Was. Więc zapraszam i lecimy, nie przedłużając. Ok, zanim pogadamy o Sparcie, to jeszcze Wam powiem, że ten film nie jest w żaden sposób sponsorowany przez SpartaDex i dlatego na dole nie znajdą się żadne linki tutaj do giełd ani do innych rzeczy. Jeżeli tych linków chcecie poszukać, to będą w innych materiałach, tak żeby nikt mi niczego nie zarzucał. A o Sparcie mówię, ponieważ lubię takie klepanki typu Grekopolis, a my już lecimy tutaj do meritum. No i ci, którzy jeszcze nie zaglądali na Spartę, mogą zauważyć, że są nowe rzeczy. Na przykład już możemy przyspieszyć sobie budowę za kryształy. Ja tych rzeczy nie robię, nie potrzebuję tego na tym koncie, na którym mam premium, a premium dostałem, jak wiecie albo nie wiecie, za to, że udało mi się tutaj na testnecie zdobyć Senat na 50 levelu. No może nie zdobyć, a ulepszyć, trochę to trwało, ale jakiś tam bonusik jest. No i moje wrażenia z premium były takie, że generalnie aż tak mocno się nie przydaje mi te premium, chyba że po prostu do tej siły odnośnie żołnierzy, chociaż tam też już sporo wynalazłem i to za chwilę Wam pokażę na Akademii. Natomiast premium było mi bardzo niezbędne w momencie, w którym wyjechałem sobie na 4 dni takie urlopowe i mogłem sobie zakolejkować to wszystko odpowiednio wcześniej, trzymając te surowce. No i dzięki temu nie musiałem się martwić. Wiem, że specjaliści na Discordzie Sparty mówili, że można sobie w opcjach programistycznych pogrzebać w telefonie, natomiast mi na razie się nie chce grzebać, więc w takim wypadku po prostu skorzystałem z tego konta premium. No i co? Oprócz tego nowego future'a mamy też fajne rzeczy, jeżeli chodzi o baraki. Tutaj widzicie, że armia już mi się całkowicie wynalazła, natomiast zaraz Wam pokażę, że w tym wypadku normalnie byśmy musieli kliknąć, co było trochę irytujące, no bo trzeba było kliknąć, zabrać tą armię, a w tym wypadku ona nam się od razu tutaj pojawia. No i jak zobaczycie, to moja armia, chociaż może zaatakujmy tutaj barbarzyńców, to zobaczycie, o co kaman. Nowa rzecz to jest, można po prostu atakować tych barbarzyńców tylko dwudziestokrotnie i wydaje mi się, że to jest chyba w ciągu 24 godzin, natomiast to dzisiaj dopiero zauważyłem, więc jeszcze nie jest do końca przetestowane. Powiem szczerze, 20 bitw? Kurde, kto z nas robi 20 bitw? Dajcie w komentarzach znać, czy robicie aż 20 bitw? Naprawdę? A może macie jakieś specjalne boty? Ja powiem szczerze, tak dziennie maksymalnie 4 do 5 walk. Wiem, że są specjaliści, którzy więcej dokonują tych walk. Natomiast ja klikam sobie tak dla przyjemności, dopóki nie będziemy walczyć między sobą, raczej nie będę tam aż tak mocno napierdzielać. Już nie jadę z budzikami, bo tego nie potrzebuję, bo miasto mi się na spokojnie rozwija. No i co? Dokonujemy tego ataku.
Bardzo fajna rzecz, możecie kliknąć Select All. No i to nam od razu zaznacza wszystkich tych naszych żołnierzy. Jak widzicie, ja mam teraz trochę wyróżnione, wcześniej miałem jeszcze trochę kawalerii, natomiast ona gdzieś tam po drodze zginęła, ale nie robię tego dla urozmaicenia, tylko po to, bo muszę gdzieś te surowce wydać. No a na mining nie opłaca się wrzucać do kolejki. Pamiętajcie, jeżeli macie premium i postawiliście ileś budynków, to jak wpierdzielicie tam tą kopalnię, to ona przestanie wam wydobywać drewno, albo złoto, albo kamień, do momentu, aż się nie wybuduje, więc nie, bez sensu wrzucać to w kolejkę. Przynajmniej tak mi się wydaje, ale jeżeli nie mam racji, dajcie znać w komentarzach. A teraz przechodzimy do ataku. No i jak widzicie, każdy taki atak, chociaż tutaj jest tylko 65 wrogów, natomiast każdy taki atak to za chwilę zobaczycie na obóz barbarzyńców. W moim wypadku nie jest wygrany. Natomiast ja drugi raz już nie atakuję, tylko sobie po prostu dobieram żołnierzy. Weźmy tym razem kawalerię. Niech będzie te 42 sztuki. No jak widzicie, dalej macie tą mapę progresu. Dzisiaj akurat jeszcze zdążę dokonać tego jednego ataku. Co by mi się tutaj przydało, to właśnie możliwość przyspieszenia tych jednostek za kryształy. I wtedy będzie miało to sens po prostu ograniczenie ataków do 20 razy na wioskę barbarzyńców, bo tak to ja nie widzę sensu. Ok, kolejna nowość, która tutaj wjechała, to jest amfiteatr i w amfiteatrze zaraz zobaczymy, co będziemy mogli tutaj robić. Specjalnie dzisiaj jeszcze nie klikałem tego, żeby móc Wam pokazać. Jak widzicie, żeby móc wystartować, potrzeba 50 kryształów. To skąd tu wziąć 50 kryształów? Na pewno trzeba skupić w sklepie, natomiast ja nie mam Sparty, więc sobie weźmiemy z nagród. Ja tutaj mogę wziąć z airdropa, mam 60 sztuk, więc tutaj na tą całą zabawę sobie uszczkniemy z tego. Ok, i wracamy już do gry. Najpierw trzeba zajrzeć do sklepu i zakupić gemsy. Oczywiście pamiętajcie, że zawsze możecie dużo więcej zapłacić Sparty i na przykład za 100 sztuk teraz wyjdzie Wam 17 dolków. Nie wiem, czy widzieliście, ale na giełdzie trochę jeszcze Sparta spada. Ja wydam 20 na 50 gemsów, tak żeby tutaj nie było nic ponad to, co potrzebuję. Ok, gemsy zostały zakupione, no to lecimy z powrotem tutaj do naszego amfiteatru i zaraz sobie zobaczymy, o co tutaj kaman. Puściliśmy, możemy sobie zakręcić kołem fortuny. No i co? I za chwilę będzie można zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Jak widzicie, jest jeden free spin, a za resztę trzeba płacić tutaj w kryształach. Więc zobaczmy, co tutaj wyskoczy nam. Jeżeli chodzi o free spin, kręcimy, kręcimy, kręcimy i wygrałem złoto.
Możemy zajrzeć sobie do inwentory. Nasze złoto jest w inwentory. Możemy sklejmować. Tutaj jeszcze mamy jakiś premium spin. Ok, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Wyjdzie może więcej skrzynek, więcej złota. Nie dostałem 20 sztuk kamienia. Czy jestem zadowolony? No nie, jakbyśmy to chyba przeliczyli sobie do gemsów, to by nam wyszło bardzo średnio. No i tutaj macie w sumie odpowiednią liczbę spinów. Zakładam, że to jest po prostu wydawanie tych wszystkich gemów. Im więcej gemów będziecie wydawać, tym tutaj ten pasek będzie się chyba zwiększać. Nie wiem, bo dopiero testuję razem z wami, więc te levele będą się powiększały. Natomiast są takie osoby, które już przetestowały i Violao.pl napisał, że z 500 kręceń plus 80 free spinów dodatkowo otrzymał takie skrzynki. Macie tutaj, możecie sobie podejrzeć. Oczywiście wszelkie opisy znajdziecie na Discordzie Sparty, który link jest tutaj. Pamiętajcie, żadnych reflinków, ale na Discorda mogę wrzucić. No i wszyscy polują na skrzynkę Zeusa. Nikt nie wie, co się w niej znajduje, być może sam Zeus. Natomiast jak widzicie, niektórzy przeliczają, że średnio to się opłaca, i innym wychodzą lepiej te spiny, więc być może macie żyłkę hazardzisty i chcecie spróbować, bo nie wiecie, co zrobić ze swoimi gemsami, albo nie wiecie, co zrobić ze swoimi tokenami Sparty. Być może pomnożycie je, a być może je stracicie. Więc wybór należy do Was. Ja na razie nie będę kręcić, przynajmniej na tym koncie premium, bo ja jakoś nie czuję takiej potrzeby, chyba że ludzie opiszą, co w tych skrzynkach się znajduje. Sam jestem ciekawy, a być może, że wyskoczy w pewnym momencie komuś skrzynka Zeusa i będzie bardzo zadowolony. Z innych ciekawostek, jeżeli chodzi o te konto premium, to jak widzicie, sporo mi się tutaj rzeczy zbiera, odkłada. Poprawiam treasury, ponieważ chcę, żeby więcej się odkładało. Natomiast jeżeli chodzi o budynki, to tutaj trochę słabiej mi idzie z tą rozbudową. Niektóre dużo wcześniej rozbudowałem na wyższe poziomy, ale z uwagi na to, że mój experience tak zapierdziela, to niestety Senat, a w zasadzie inne budynki nie nadążają za Senatem, więc w tym wypadku, żeby wskoczyć z Senatem na 16 level, muszę jeszcze Timber Camp rozwinąć, ponieważ Senat może być chyba, z tego co pamiętam, jeden poziom niżej. Natomiast na koncie drugim, na którym zaraz Wam pokażę, na którym mówiłem, że nie wydaję żadnych pieniędzy, i wydaje mi się, że tak będzie do końca. Zrobimy sobie tutaj takiego challenge'a, jak daleko będzie można dojść, jeżeli chodzi o konto, na które w ogóle nie poświęcimy kasy, jak daleko będziemy mogli to wszystko rozbudować, walcząc tylko z barbarzyńcami, ewentualnie biorąc udział sobie w tych loteriach, no bo pamiętajcie, że gemsy zdobywacie z walki z barbarzyńcami, więc jeżeli wrzucając tam gemsy, bo już nie możecie nic rozbudować, możecie zyskać tutaj na przykład experience większe, co zaraz Wam pokażę. Moje experience jest na bardzo niskim poziomie, więc jeżeli chcecie, żeby wasze experience też zapierdzielało, to niestety musicie dodać pulę płynności na więcej niż 100 dolarów. Polecam dodać wtedy dużo, dużo więcej.
No bo wiecie, z pulą płynności tak jest, że raz jest, raz jej nie ma, a chodzi bardziej o ten wyznacznik, że ona się może zmieniać, no i pamiętać o tej nietrwałej stracie. Więc musicie się zastanowić, czy po prostu chcecie zaryzykować. Ja Wam robię te dwa konta po prostu dla porównania. I tak jak powiedziałem, zrobimy sobie challenge. Senat jest na levelu 7, natomiast pozostałe budynki mam na levelu 16. Jak wiecie, ta dysproporcja może być tylko o 9 leveli. No i w tym wypadku musi mi się tutaj experience całkowicie zmienić. Natomiast na ten moment nie ma kompletnie szansy. No i jak widzicie, sobie tutaj też przeatakujemy. No i zobaczycie, że ten experience no raczej poprzez te ataki bardzo szybko mi nie wzrośnie. Jak widzicie, kolejna bitwa wygrana. No i tutaj też sobie mniej więcej urozmaicam te wojska, ponieważ na coś muszę wydawać tą kasę, a nie mam kompletnie pomysłu na co, no bo nic już nie mogę budować. Więc w takim wypadku na pewno jak uzbieram więcej kryształów, zacznę kręcić w amfiteatrze, ponieważ w tym wypadku muszę mieć 50 kryształów, a nie zamierzając po prostu korzystać z opcji płatnych, będę tak czy siak musiał tego dokonać poprzez ataki wioski barbarzyńców. Jeżeli również prowadzicie takie darmowe konta, pochwalcie się w komentarzach, na jakich levelach stanęliście, czy jednak bardziej to płynniej Wam idzie, a nie tak jak u mnie, że wszystko jest na 16, a pozostałe na 7. No i co? Z takich ciekawostek nie wiem, czy wiecie, ale token Sparty dostał nowe utility. No i w tym wypadku sobie zaglądamy do Twittera i przeglądamy, jakie to będzie nowe utility. Macie tutaj informację, że biorąc udział w Launchpadzie 2.0, gdzie wkrótce dowiemy się o kolejnych projektach, ale to za chwilę Wam pokażę, ile tych projektów już jest. Albo możemy brać poprzez NFT, albo poprzez tokeny Sparta. No i tych tokenów trzeba by było wydać 300, więc zaraz sobie zrobimy takie szybkie porównanie, co się na ten moment bardziej opłaca, czy wydać tokeny Sparta, gdzie ich nie potrzebujemy 300, tak jak wcześniej powiedziałem, a 3000. No i w takim wypadku tutaj sobie na deksie przeliczamy, wrzucając, zakupując 3000 tokenów Sparta, wydamy 526 USDC. Natomiast w tym wypadku jeszcze możemy wejść sobie takiego launchpada poprzez NFT, gdzie takie NFT-ki kosztują po 0,037 Ethereum, 0,39, więc w takim wypadku jak sobie przeliczymy, to to jest jakieś 10 razy mniej niż zakup 3000 tokenów Sparta. Na ten moment to by było opłacalne w momencie, kiedy cholernie dużo wrzuciliście w lockdropy i ta Sparta wam kapie niczym woda z rynny po obfitym deszczu. No bo co, teraz wydając w takim okresie, w jakim jesteśmy, prawie 600 dolków, w mojej opinii na razie jest nieopłacalne, no ale z drugiej strony, gdyby tam kiedykolwiek weszły jakieś tiery, Jeżeli kiedykolwiek pojawią się jakieś super launchpady, to pamiętajcie, tak jak to było na Kronosie albo wcześniej na Solanie. I jeżeli rzeczywiście te naczynia połączone nam fajnie zagrają, czyli GameSwift będzie dostarczać bardzo fajnych projektów na swoją platformę, które będą chciały na jakimś deksie wylistować swój token i oczywiście wybiorą wtedy Spartę, no bo to będzie multichainowy DEX, to w takim wypadku te launchpady mogą być nawet bardzo ciekawe. Decyzja mimo wszystko należy do Was. Ja na razie za kupowaniem jakichkolwiek tokenów Sparty jeszcze chcę chwilę poczekać. Być może do grudnia zobaczyć, jak ten sentyment będzie wyglądać tutaj. Być może jeżeli zobaczę jakieś ruchy, że ten token wyskoczy w okolicach tych 20 centów, to być może to już będzie ten moment, ale wydaje mi się, że jeszcze trochę może spaść i wtedy będzie można trochę taniej, trochę więcej kupić tokenów. Mówiłem Wam, że już wiemy, ile jest launchpadów, a skąd to wiemy? No bardzo proste. Sparta złożyła tutaj do Fundacji Arbitrum o możliwość przyznania granta. No i jeżeli sobie sprawdzicie, co tam było opisane, co dalej proponują, to znajdziecie informacje o launchpadach. No i macie taką informację, że jeżeli chodzi, to już mają potwierdzone 4 IDOsy, w tym Reflow Bet, o którym dobrze wiecie. Więc odnośnie tych 4 IDOsów, jak mamy tutaj Reflow Bet, to bym stawiał jeszcze na Star Heroes, że tutaj się oni pojawią. No i mamy jeszcze dwa jakieś nieznane, mam nadzieję, że bardzo ciekawe projekty. Oczywiście tutaj od całego tego granta, na co będzie przeznaczony, nie będę jakoś tam się skupiać na tym. Zobaczymy, czy dostaną. Ja im kibicuję, no bo potem gdzieś to mogą rozdać dalej społeczności, mogą też tym zachęcać projekty. Zresztą możecie sami zobaczyć, link macie tutaj na dole, przeczytajcie, ocenijcie, jak to mówią, do yourself research. Dokładnie, zróbcie własny research, sprawdźcie, o co kaman. I okej, na sam koniec dwie takie ostatnie informacje. Jak oglądacie ten materiał, to w dniu dzisiejszym, czyli 27, będzie AMA, jeżeli chodzi o Discorda Sparty. I polecam zaglądać na takie AMA, bo często, gęsto są puszczane jakieś ciekawe alfy i być może już się dowiemy o tych kolejnych IDO-sach, co tam się pojawi, a być może nie, być może dowiemy się o innych jakichś ciekawych futurach. No i kolejną taką rzeczą, która była na Twitterze Sparty, no to współpraca, integracja z Kyber Network. Nie wiem, czy korzystacie z tego deksowego agregatora, Ja polecam, warto się zajrzeć, jeżeli ktoś lubi zabawę na polach płynności, lubi pobawić się w farmera, to uważam, że to jedno z bardzo ciekawych miejsc, jeżeli chodzi o różne ekosystemy. No i odnośnie Sparty to by było tyle. Ja nadal zapierdzielam, próbuję i na tym koncie darmowym, i na tym koncie, gdzie wydaję swoje tokeny Sparta, gdzie dokładam pole płynności, gdzie mam te konto premium. Oczywiście im dalej się posunę w grze, im dalej będą wdrażane ciekawsze rzeczy na Sparcie, to tym więcej będziecie dostawać ode mnie aktualizacji. Dajcie znać, czy w ogóle taki materiał Wam się podoba. Jeżeli się podoba, pamiętajcie, łapa w górę. Dla Was to chwila, moment, a dla mnie gdzieś ten film YouTube lubi podawać dalej. Pamiętajcie o komentarzach, piszcie, nie podobało się, możecie napisać, podobało się, możecie też napisać, albo napiszcie, czego być może zabrakło w tym filmie. Być może przegapiłem jakiś future, a być może był dla mnie tak mało istotny, że nawet nie zauważyłem, że coś takiego jest. No i pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów o Sparcie, a my się widzimy w kolejnych filmach. Zbijam pionę i znikam. Heja!